Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paveł, a dziś ze mną jest Yoshelka.
Hejka.
I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Brick Rigs, w budynku, który jest zawieszony dwa kilometry nad miastem. I my jesteśmy dzisiaj destruktorami, e, mamy wyrzutnie i będziemy dzisiaj grali w odwróconą jengę.
Mhm.
<laughs>
Odwrócona jęga, totalnie.
Tak jest, dosłownie odwrócona jenga, bo musimy robić rozbiórkę tego budynku.
Piętro po piętrze.
E, robimy to na zmianę, czyli najpierw jedna osoba strzela, później druga osoba strzela, e, i naszym zadaniem jest to pięterko po pięterku rozbierać. E, jeżeli ktoś swoim strzałem sprawi, że spadnie lu-, jedna lub jeden lub drugi gracz, dostaje jeden punkt, ale to jest punkt na minus oczywiście, więc kto będzie miał więcej punktów, ten przegrywa.
E, szybko pójdzie. Co? Ha, już myślałam.
Dokładnie. Dobra, no to co, czekaj, zobaczmy sobie tylko, jak to wygląda tutaj, bo to jest bardzo wysoko, muszę ci powiedzieć. A i najważniejsza rzecz, em, ze schodami warto uważać, żeby można było sobie wejść, na przykład taką taktykę pomyślałem, że można tu porozwalać na przykład od tej strony, tu w tą stronę iść, nie? Później tutaj na schodki, tak żeby walnąć tutaj, w tym miejscu tam na dół i wtedy pięterko może bezpiecznie spadnie, nie?
No. Może. Zobaczymy, czy nie wybuchnie nam tej schodki tutaj.
Ale jak nie... No właśnie trzeba uważać, żeby, żeby nie eksplodowało nam w twarz, bo wtedy też giniemy i wtedy też dostajemy minusowy punkt.
Nieprawda, jak siebie to się nie liczy.
Znaczy dodatkowy punkt ten. E, ogól-, ogólnie na każdym, no, znaczy inaczej, każdy spadek czy, czy śmierć, no to jest niestety minusowy punkt.
Nie liczy się jak siebie.
Nie licząc oczywiście bobów, które są dodatkowo, żeby fajnie wyglądało, jak będą spadali w dół.
Okej.
Bo są na, są na każdym piętrze.
Okej.
No i jeszcze bardzo ważna kwestia, mianowicie mamy na trzecim piętrze od góry, mamy fotelik i ten fotelik to jest taka czarna bila, e, dosłownie jak w bilardzie, czyli jej nie ruszamy, nie możemy jej, e, strącić.
No, niestety, bo cały budynek wtedy pójdzie.
Tak, wtedy cały budynek runie. E, no dobra, no to czekaj, to co, może czekaj, zejdę na, zejdźmy na dół, zejdźmy na dół.
No, schodzimy.
Ja ci może pokażę, o czym, o czym jak to wygląda, na czym to będzie polegało.
No.
Więc dobra, myślę, że zaczniemy od tej strony, czekaj, tam odsunę się, wróg, o.
A, no i fajnie, że schodki już zniszczyłeś.
O, proszę bardzo, schodki zniszczyłem? Nie, spoko, aha. No dobra, luz. E, okej.
Da się jeszcze wejść, nie ma problemu.
Dobra, Yoshelka, y, ja sobie stanę może gdzieś tutaj. No, Yoshelka, wybierz miejsce.
O, to ja już mogę?
Okej, okej, dobra, dobra, ja już szukam drugi, czekaj, kolejne miejsce.
Wybrałam.
Tutaj, myślę, że tu ze schodków będzie bezpiecznie.
Ja, mhm. Też tak myślę, że ze schodków będzie bezpiecznie.
E, dobra, walę, uwaga.
Mhm.
Dobra, poszło. E, Yoshelka, wybierz sobie. Dobra, ja, posz-, poszło, tu się ogólnie zaczyna palić.
Ja to tak szybciej robię.
Dobra, walę tam w róg. O, zatrzęsło trochę.
Trochę zatrzęsło, ale to tak wiesz.
Czekaj, tu muszę się przesunąć chyba.
Oho. I tu się panowie się poskładali tutaj troszeczkę.
Poprzewracali się. Trochę tak.
Tutaj jeszcze coś trzyma, widzę. Tu będzie też, dobra, tutaj trzyma, to ja tutaj szczelę.
Eee, trochę, trochę ich tam chyba zabolało.
Okej, okej. Trochę tak, trochę tak. Czekaj, zobaczmy teraz, gdzie tu możemy... Tu musimy chyba wyjść tędy. Tędy.
Przepraszam, bo prawie strzeliłam ci w łeb, wiesz?
Wow! Czemu ty walisz tutaj? Tu ścian nie ma. No dobra, jeszcze odsuń się, bo tu musimy rozebrać. My tu musimy... Pa, przesuń się tu, pa, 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 pa.
No.
Puf!
No i widzisz, tych z drugiego piętra wziąłeś.
Wow! Yoshelka, coś ty zrobiła!
Poleciało.
Mam nadzieję, że jesteś na F C.
Poleciało, tak.
Dobra, szybciutko, cyk, na piętereczko.
Przynajmniej schody mamy. Przynajmniej schody jeszcze mamy.
Dobra, y, ogólnie... Tak, ogólnie to Yoshelka dostała punkt teraz.
A nawet i dwa.
Y, nie no, pojedynczo. Jeden, jeden ten. Dobra, teraz czekaj, prze-, przepraszam, y, chwilę. Ja muszę zobaczyć tylko, co ja teraz mam zrobić, bo tam mój strzał. Y, a, no to schody muszę rozwalić, na to wychodzi. Przepraszam, ja tu muszę, ja tu schody muszę zrobić.
No chyba tak, no to wychodzi.
Y,
No, dawaj.
o.
No i poleciały, dobra.
Dobra, ogólnie dwóch i lewituje jakimś cudem. Y, ale to jest magia gry. Nie?
U mnie tego nie ma tam nic.
Oczywiście. Mówisz?
Nic tam nie ma, czekaj, żebym sama nie spadła.
No. Wow! Ej, to mi się sypią ściany normalnie od razu o dwa piętra w górę, nie?
Co? Nie, ja tam nie patrzę.
No ja na F C sobie oglądam. E, dobra, Yoshelka, czekaj, tutaj chyba tą ścianę trzeba będzie załatwić.
Faktycznie się sypią.
No. Dobra, czekaj, gdzie teraz? Tutaj ten, czekaj, przesu-, przesunę się, no.
Przesuń mi się tu.
Ja cię normalnie...
Dobra, polecieli.
Ej, to ludziom na łeb wszystkim leci, nie?
No nie przejmuj się.
Ale wyobrażasz sobie taki kizlok leci taki z dwóch kilometrów pro-, No kizlok, nie?
Kizlok. <laughs>
Kizlok leci prosto na łeb. Czekaj, przesuń, przesuń się, muszę tutaj przesuń. Yoshelka, przesuń się, muszę wejść, ja tu nie mogę.
Co jest?
No bo teraz ja strzelam, pa. Łohohoho!
Abyś spadł.
E, dobra, przepraszam. Zrobię ci miejsce. Dobrze.
No i poszło.
Elegancko. Czekaj, ile piętr już zrobiliśmy w sumie?
Eee, trzy? Bo tamte dwa chyba spadły. Nie wiem, dwa?
Dobra, ogólnie tu jest coraz mniej tego.
Nie wiem, ile pięter było, ile pięter ma być.
Dobra, już teraz przepraszam, ja tam strzelam.
Dobra, strzelaj.
Dobra, od razu sypnęło się tak na grubo.
A tu nic więcej nie ma.
No, tu na pięterko wyżej. Prawdopodobnie.
Gdzie tu jest? Coś tu się jeszcze trzyma.
No, co się trzyma jeszcze? Jesteś konstruktorem, masz licencję?
No przesuń się tu, kurde. Już nic się nie trzymało.
O, dobra, całe piętro poleciało, oni tam tuptają sobie w powietrzu, moi drodzy.
Tuptali.
Tuptają i po prostu lecą. Dobrze. E, okej, czekaj, co my tu mamy teraz?
Okej. Potuptali sobie.
Tu są schody, e, więc myślę, że tu przy sch-, tak, przy schodach muszę tutaj.
No przepraszam, bo schody musisz rozwalić. Ale tam, ale te poprzednie piętro jeszcze tu ma schody.
Okej. Aha, ale nie, to, to luz, luz, nie? <laughs> Yoshelka drugi punkt.
Nieprawda. Ja tu jestem cały czas.
Wzię-, wzięła się, zestrzeliła się. E, dobra, czekaj, teraz moja kolej. E, wiesz co, tam sobie wróg walnę. Uwaga, czekaj, nie, nie, bo ja tu strzelać chcę, poczekaj, przesuń się.
Ty, ale ja się tu potem cumkam.
No dobra, to tu się strzelę.
Dobra. Okej, bobyle, bob tak sobie stoją, ale pole, zaraz się przelecą tam.
Oni dalej sobie stoją. <laughs>
Czekaj, tutaj, no w dół w sensie.
No tak, tak.
Tu widzę, że jeszcze jedna rzecz trzyma. E, tam z tyłu tam jest.
Tak, trzyma jeden, jeden, jeden ten. No.
Czekaj, uwaga. Muszę tam trafić. Wow!
Ale żeś, ale żeś normalnie ciumknął.
No ciągnęło, ciągnęło mocno do, do góry, że tak powiem.
Dwa piętra już.
E, ja muszę, ja muszę przejść obok ciebie.
Nie.
Prawdopodobnie, nie? Wow! <laughs> Polecieli.
Jeszcze nie. Teraz może, no nie, teraz możesz tu postrzelać jeszcze.
Tu jeszcze? Ale to za blisko jestem.
Tak.
Weź się przesuń. O. Dobrze. Y, I teraz musimy... Czekaj, musimy do góry chyba.
Jak do góry, jak tu się nie da.
Dobra, to ja, ja, ja tu się teleportuję na górę. O. No. Dobrze. Pięknie. Budynek ogólnie cały czas trawi ogień do góry.
Cały czas go trawi, tak, dokładnie.
Bo ogień leci do góry, a ludziki lecą w dół. E, I teraz czekajcie, zobaczmy tutaj. Przepraszam, przepraszam.
Tu się trze-, no co? Ja cały czas w tym miejscu, to co, co ty robisz?
E, tu jest, tu jest i tu jest. Dobra, uwaga, przepraszam. Tutaj, tutaj. Cyk!
Ała.
<laughs> Yoshelka.
No nie, to tak w buzie to nie.
Trzeci punkt dla Yoshelki, no. Wzięła, strzeliła sobie w stopę. Dobra, teraz mój, moja, przepraszam.
W buzie to nie.
Teraz mo-, czekaj chwilę. E, ja ci mówię, że... Nie, dobrze, możemy tutaj stać.
Możemy. Tak, też myślę. <laughs>
Dobra, poleciało, rozsypało się. Twoja kolej.
Dobra, jak moja kolej, to w stopę strzelę.
<laughs> No pewnie tak będzie. Wow! Rozsypała najwięcej ludków.
Polecieli. To mam najwięcej punktów w tym momencie.
No tak, masz aż trzy punkty.
Mam najwięcej punktów za, za yy, manekiny.
Niesłynne. Dobra, pięknie się s-, Ej, czekaj, schody są? Są schody, dobra. Dobra, Yoshelka, no, wybierz sobie, wybierz sobie, wybierz sobie miejsce.
Schody do nieba. Ja mam najwięcej punktów za manekiny.
Tak?
Tak.
O, blisko było. Dobra, przepraszam, przepraszam, ja z dzieckiem.
Ja tutaj nie puszczam.
Ale ja przesuń się, teraz ja strzelam.
Nie puszczam cię. Nie.
No przesuń się, no.
Nie powiedziałam.
Czekaj. Czekaj, muszę zrobić szpagat.
Ty nie umiesz.
Okej. Nie pyk, dobra, jest, leci, poszło. Dobra, czekaj, teraz moja kolej, to ja bym strzelił chyba tutaj.
Gdzie byś się strzelił? Okej.
Dobra, jest, jest.
Okej.
Dobra, Kaj, ty, ty tu, dobra.
Ja tu.
Czekaj, bo ja teraz muszę... Y, tam się coś trzyma, tu się nie trzyma. Dobra, przepraszam, ja chyba muszę tutaj się dźwignąć do góry.
<laughs> Ale piętro musisz rozwalić.
O. I poleciało, proszę bardzo, zobacz.
Prawie, ale schody zostały jeszcze.
No co z tego, że schody, co mi ze schodami? Co ty masz? Zostaw te schody, schody też mogą polecieć później razem z tym piętrem.
Już poleciały.
Dobra, czekaj, teraz tu są schody. Ym.
Przesuń się, bo nic nie widzę.
Przepraszam, czekaj, idę, idę. Czekaj, halo? Czekaj, tu nie, nie tędy, przepraszam, dobra, muszę, czekaj! No ja ci, jak mi się ciepło zrobiło.
<laughs> Akurat nie teleportowałbyś się w razie czego.
Dobra, uwaga.
Poleciałeś?
Chyba tak.
<laughs>
Chyba, chyba bardzo możliwe, że tak.
Chyba tak.
Dobra. Czekaj, teraz gdzie tu jest? Yy, tu są schody. Dobrze. I coraz szybciej nam to idzie. Dobra, przepraszam.
Za szybko trochę, co?
Przepraszam, przepraszam. Muszę przejść.
No ale przesuń się!
No przesuń się! Idź na F C sobie oglądać, a nie... Zrób mi tu miejsce.
Przesuń się. Ten F C ja nie, nie ten.
Pyk.
Nie jestem przenikalna.
O. Dobra. I teraz ty chyba, nie?
Tam został jeszcze jeden. Czekaj.
Co jeszcze jeden został? A faktycznie.
Teraz już go nie ma.
Dobra, okej.
<laughs>
E, to teraz moja kolej, moja kolej, czekaj, tu je, tu je, tutaj, chyba tu.
Tu się nic nie trzyma. Tu się nic nie trzyma. Tu się trzyma, tu się trzyma.
No nic. Zostały dwa punkty podparcia.
Dobra. Ja wybieram ten.
Czekaj.
Ten można wziąć.
Wow!
Dzięki! To masz już trzy punkty.
<laughs> Idź pan, trzy punkty.
Co? Gdzie są schody?
No. Nie ma, rozwaliłem.
Schody!
<laughs> Schody do nieba. Dobra, no tutaj masz ten punkcik, no. Wow, pięknie. I schody poleciały, i wszystko poleciało, i się sypie. Dobra, na razie dobrze nam idzie. Kurczę, dobra, czekaj, tutaj, gdzie tu teraz mamy? Tutaj jest jakiś punkt, tutaj, tu, tu nie ma coś, ten? Dobra, tu.
Chyba spadniesz sobie zaraz.
Chyba u ciebie. Przepraszam, czekaj.
No właśnie tu. No i sam se spadłeś, już masz na pewno trzy punkty. <laughs> Jak nie cztery.
Czekaj sekundę, bo ja tu, przepraszam, ja tu się próbuję zrespić, o. Dobra.
Na twarzy mi się respisz.
Wiem. Czekaj, gdzie to został jakiś ten? Aha.
Już wszystko zrobione.
No to dawaj dalej, czekaj. A to jak rozwalimy?
To teraz ty.
Tu jest coś do rozwalenia. Tu jest jeszcze do... Przepraszam. To później, to później może, nie? Bo to trzeba najpierw tutaj rozwalić tego. Ten T G S-a, patrz.
Pewnie tak.
Fuch!
Już? Już.
No i teraz do góry. A nie, jeszcze tu, no. Dobra.
Teraz do góry możesz iść.
Dobra, dobra. Teraz do góry idę.
Teraz jak najbardziej.
Teraz przepraszam, szpagat.
No. Poleciało.
Elegancko. Dobra, zbliżamy się powoli do tego piętra słynnego z fotelem.
No kurde, Paveł, ty paruwo.
Yoshelka! No wiesz...
Stanąłeś mi jak paruwa jedna.
No co ci, patrz, wypiąłem ci się dupskiem normalnie. Widzisz ty to w ogóle?
No mówię przecież.
Wypiąłem ci się i tyle.
Dobra, to miało być. Mi stanął.
Dobra, no. Cyk. Ej, bo ziomki spadają z tego wyższego piętra nawet.
Nie interesuje mnie to.
E, ogólnie trzeba uważać, bo za chwilę fotel może stanąć w płomieniach
Eee, nie wiem, gdzie jest fotel jeszcze.
i będzie po prostu wielki babol.
Nie obserwowałam.
E, czekaj, tutaj przejdę sobie tędy. Ło, palę się! Palę się, palę się, palę się!
Trochę się palisz, no. Zapłoniesz.
Trochę się palę. Dobra, czekaj, przepraszam, ja tu się...
To się na czymś trzyma?
No czekaj, daj mi przejść. Ja muszę iść do góry, wiesz o tym.
Trzyma na czymś?
Tak, to się trzyma się tu, tu.
Na czym?
Czekaj, ej, to też się... Ej, to się urwie całe. Dobra, czekaj, chodź tu na schody.
Chyba spadłeś.
O!
Czekaj, gdzie to, tu są te schody. To są te schody, czy to są te wyższe? Chwila, gdzie ty jesteś? Yoshelka.
To jest.
Tu jestem, tu jestem. Dobra, teraz ja miałem strzelać, czy ty masz strzelać?
Ty strzelać możesz, nie wiem. Nie ma problemu.
Dobra, poczekaj, bo to będzie, to będzie rypnięcie takie, że to poleci wszystko. No pewnie, patrzcie, jakie tutaj spadają meteoryty.
Chyba nie poleciało. No troszkę spadło.
No. Dobra, kolejne pięterko. Nad nami już jest fotel, muszę ci powiedzieć, więc ostrożnie strzelając, żeby fotel nie rozwalić.
Przesuń się.
Dobra. Ym. Poszło, poszło.
Mhm.
Dobra, czekaj, bo tu chyba już nic nie ma, ja pójdę wyżej na fotelik. Fotel o, o, oczywiście w ogniu stoi. Dobra, yoshelka, no przejdź, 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 przejdź.
Nie przejmuj się, nie przejmuj się. On jeszcze jest tutaj y, bardzo ważnym elementem.
Dobra. Dobra. Ehm, aha. Dobra, no to zostały nam tutaj schody. Dobrze, poszło.
No i już nie ma schodów.
No i teraz mamy jeszcze fotel, ale ten fotel nie możemy rozwalić, więc musimy iść do góry. Więc wchodzimy, wchodzimy po schodach do góry i tak, będziemy teraz od góry tutaj rozwalać.
To idziemy do góry. Na samą górę?
Ehm,
No dobra, to teraz ja. Nie, ty.
najpierw boby chyba. Albo nie, boby niech polecą z tym.
Teraz ty.
Dobra, czekaj, to zobacz, niech się po, niech to zapadnie, zobaczymy, co się stanie w sumie.
E, dostaniemy szczątkami na twarz?
E, czyli tak, no to cyk. E, uważając na fotel.
Dlatego po rogach.
No bardziej do góry jakoś tak, nie? Czekaj, e, dobra. E, tak, i teraz chyba tu. O rany, tu już niewiele zostało, to był cały wieżowiec. Wow, ej, to się zapadło i wystrzeliło jednego boba.
Mamy ich na twarzy, nie możemy chodzić.
E, <laughs> co mamy ich na twarzy? E, czekaj, spokojnie, będzie dobrze. O. I teraz czekaj, tu chyba został ostatni punkt. Gdzie ty jesteś? Yoshelka.
Nie interesuj się. <laughs>
Przepraszam, ja tam strzelać będę.
Gdzie?
Tu.
Aha. No i na buzie wszystko dostaliśmy.
No i słuchaj, czekaj, to, i teraz zejdźmy niżej. Patrz, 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 zrobi, zrobimy to perfekcyjnie.
No jak mnie wystrzeliło, co jest?
Totalnie perfekto. Poczekaj, fotel tu jest i patrz, teraz tutaj jeszcze tylko tą, tą ściankę, dawaj tą ściankę tutaj.
To czekaj, bo ja tu muszę strzelić.
Ale tu niżej, na dół zejść, na, do mnie, zejdź do mnie, zejdź do mnie.
Daj mi strzelić!
Ale nie z bliska, weź tam ten i uważaj na fotel. Patrz. Dobra, i teraz jeszcze schody zostały, więc trzeba to zrobić jakoś bezpiecznie, żeby nie uszkodzić.
Mhm.
E, nie wiem, jak to zrobić. E, strzelę tak bardziej w górę tych schodów.
No i widzisz, magnifique.
O, słuchajcie, to jest niesamowite, ale zrobiliśmy to perfekcyjnie.
Dostaję teraz obrażenia.
E, fotel nam, fotel nam tu stoi, więc normalnie można na nim usiąść.
Stoi.
E, nic się nie zapadło, zostało jedno piętro, więc, e, w sumie policzmy tylko punkty, chyba przegrałaś, bo miałaś najwięcej.
Ty przegrałeś, bo ty najwięcej spadłeś.
No tak, ale to przez, nie przez moja wina.
To przez twoja wina, bo nie umiałeś skakać.
Czekaj, czekaj, Yoshelka, patrz, jeszcze jedną rzecz weźmy tutaj. Czekaj, bo trzeba ich tutaj wziąć chyba w dół trochę.
Aha, jak ty byś chciał iść w dół teraz?
Normalnie karabinem, nie?
A. Tak? Tak? To chyba prościej będzie tak.
Czekaj, tak o. E, a, chyba, no chyba, że w ten sposób.
<laughs> Chyba tak, będzie prościej, dużo prościej.
Dobra, i w ten sposób lecimy chyba na koniec odcinka i jeszcze dalej, a w sumie bezpośrednio to do miasta, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa, do następnego.